Dzień dobry. Więc tak, y, ja jestem Spocona Wedzona. Y, no, będę prowadził y, ten kanał. Nic nie było widać. Mamo, proszę nie bij. Posprzątam to, obiecuję. No, y, co ja mówiłem? Y, będę prowadził ten kanał, to będzie kanał do gier i w ogóle. Możliwe, że stworzę też kanał do muzyki. No, y, więc krótko mówiąc, zaczynamy. No, właśnie teraz stworzę świat. Nazwiemy go... Nie, proszę go. Nie nazwiemy go. I stworzymy. Fuck, jebany śnieg. Nie lubię śniegu. Znaczy, znaczy w Minecrafcie nie lubię śniegu. Normalnie lubię śnieg. No, dobra. Yy, jeszcze gówniany spawn ogólnie. No to co? Trzeba pozbierać drewno, nie wiem. Yy. Jutro ogólnie na moim kanale możliwe, że się pojawi materiał z Red Dead Redemption. Albo możliwe też, że trochę później się pojawi. Yy, nie wiem, no. Yy, I możliwe, że się pojawi też materiał z Fazmofobii. Dobrze, no to co? Jest git, jest git. Muszę sobie zmienić skina na jakiegoś innego. No, klasycznie na początku kill off.
Zawsze zbieram dziewiętnaście kamienia, żeby na wszystko na pewno starczyło. Więc teraz właśnie tyle pozbieramy. I wtedy myślę, że zaczniemy szukać miejsca na dom. No. Dobrze, no to co, kraftujemy. Jebany kaszel. Przy... Jebać tą grę, nie? Teraz muszę zużyć więcej drewna. Kuźwa. No teraz jeszcze miecz, piecyk i mamy to gotowe. No, miecz już jest. Piecyk wystarczy, wszystko mamy gotowe. Zawsze se też lubię wszystko poukładać w mój sposób, żeby było wszystko równiutko. No to co, się spróbujemy wydostać z tego biomu. No. Kurwa, nie umiem chodzić w Minecrafcie i w prawdziwym życiu. U. Spierdalaj. O, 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 o. Uuu. Spierdalaj. O, o, oj, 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 oj. Czemu przestaje sprintować? U, dobra. Fuck this misie. Y. <coughs> Jebany kaszel. No, y, dobra. Nie cierpię lodu. W ogóle historia a propos lodu. Raz... Po co zatrzymuję grę? Raz jak e, byłem mniejszy, e, lubiłem jeść kostki lodu i wziąłem głowę do góry i mi kostka lodu tutaj wpadła i się prawie udusiłem, ale się roztopiła tam. No. Nie wiem, po co to mówię.
Nie mam po prostu pomysłu, o czym gadać. To... No, pamiętam, że zawsze od dziecka chciałem mieć kanał, potem odpuściłem, ale zrobiłem teraz. No, teraz w ogóle u mnie ciemniej w pokoju, bo też sobie spuściłem rolety i zgasiłem światło. Jezu. Jakby się okazało, że to... że nie mam mikrofonu włączonego, to bym się załamał. Czekajcie. Dobra, już jestem, sprawdzałem już, czy się na pewno wszystko nagrywa. Bo też jakby się nagry- nie nagrywało, to bym się załamał. No, jakiś podwodny cave. O! Nie, gram w Minecrafta tyle lat, a nadal nie umiem się ruszać. Po chuj ja tu idę na, do góry. Eda, nie wiem i... Wreszcie nie ma lodów! Widzowie, wreszcie. O, trzcina. Nie wiem, co mi się wydawało, że widzę. Wioskę mi się wydawało, że widzę, ale dobra. U, mały miś polarny. Czekaj, teraz nie pamiętam jak... Eee! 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 Kurwa, czemu miecz? U. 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 O, ryby. Małego też. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kuźwa. U. <laughs> Daleko poleciał. Co musiałem aż to sklipować. O, dobra, też leży. Dobrze, że znaleźliśmy ryby. Kurde, no latający miś w wodzie normalnie. Wodny miś latający. U.
Kurde, przeszkadzają mi moje włosy. Ja się nie zetnę na krótko, bo jak byłem kiedyś ścięty na krótko, wyglądałem jak totalne gówno. Ogólnie to, ja mam... No, widzicie, że jakie mam czoło. Więc no, więcej się nie zetnę na krótko. U, krowa. A, tu jest krowa. Myślałem już, że mam schizofrenię. Chociaż mam. No. <coughs> Uuu, jaskinia. Dobra, schodzimy. Bo czemu nie? Uuu, Jezu, czemu zombiaki widzą z tak daleka? Zawsze mnie to wkurza, że one z takiej odległości widzą. Won. Aha, bo one się spalą, to ja ich nawet nie muszę bić. Won. Won. Palę się. Dobra, on się teraz pali. Karma psie. O, a propos psa, tam jest pies. Wow. Se potem pójdę po psa. A, albo i nie, jeszcze nie wiem. Se na razie wykopiemy węgiel. Też jedna historyjka o węglu. A, zapomniałem. Pozdrawiam. E, ten filmik. Słyszałem coś jak chodzi. A, kuźwa, wią wiązak. Jak zwykle nie umiem mówić. Znaczy jak zwykle, no nie umiem mówić. O, dla tych, których znam, to jak zwykle. Uuu, zabiłem go. Yy, dobra, schodzimy do jaskini. Uuu, żelazo! I już mamy pierwsze żelazo. I jest super. Żelazo. Żelazo nigdy nie jest jakoś za dużo. Nawet jak jest full netherite set, to i tak żelazo... Że, e, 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 to i tak żelazo warto zbierać. No. To chciałem powiedzieć.
I musimy przepalić to żelazo i znaleźć... Albo wiecie co, później przepalimy żelazo. Jak na razie to musimy znaleźć schronienie czy coś, nie wiem, na pierwszą noc. A walić to będę bił, będę bił się z nimi. Kurwa, Mike Tyson, M M A. Nie wiem, co ja gadam. U, a to, to jest ten inny wariant wilków. Nice. Nie zabiję wilków. W ogóle też ja wilki w prawdziwym życiu widziałem może tylko raz lub dwa. E, szkielet. Nie lubię szkieletów. W prawdziwym życiu też. Oprócz mojego szkolnego szkieleta. Tego lubię. No. Jest! O, idealnie są trzy owce. Dobra, let's go, widzowie. E, mamy. Co ja chciałem zrobić? Jest! Wreszcie się przespaliśmy. No. Dobra. Niszczymy i idziemy dalej w wyprawę. Siema psie. U, tam chyba coś jest. Tak, widzowie, mamy... Eee. Ja pierdzielę. Ja pierdolę. Uuu! A, widzowie, mamy wioskę! Let's go! Wreszcie coś mamy. Myślę, że tam właśnie zrobimy domek. U, i szkielet jest, to będzie na drugą kość. Jeśli się za pierwszym razem nie uda. Co uciekasz? Co uciekasz? Co uciekasz? Nie, zabiłeś wilka! To był mój, być mój pies. Chodź tu. Tu jest zombie. Dobra, gdzie jest, jest jakiś wilk? Było ich pełno, był i ty, teraz był tylko jeden i mi go zabił szkielet walony. A tylko zobaczę coś. E, już nic, już nic.
U, jest wilk i uwaga. Jest! Mamy psa, widzowie! Już w pierwszym odcinku mamy psa. Oj, już się tepnął. Właściwie zawsze mnie dziwiło to, że się psy mogą teleportować w Minecrafcie. Zawsze to dla mnie dziwne się wydaje. No. <coughs> No, idealnie. Przecież w pierwszym odcinku mamy psa, mamy wioskę. Fajnie jakby była w innym biomie, ale kurde, no. Myślę, że bazę sobie zrobimy gdzieś tu. Przynajmniej na teraz. Na jakiś czas. Uuu, mamy też kowala. Uuu, i nawet dos- dosyć dobry lód. No, mamy żelazo jeszcze. A to jeszcze mamy żelazo. I siodło! Ale tu nie ma koniów, dobra. Uuu, ale ten domek jest bardzo ładny. Naprawdę ładny jest ten domek, przynajmniej dla mnie. Dobrze. Myślę, że zbierzemy te wszystkie biblioteczki. I jak na razie zrobimy sobie tutaj bazę. Nie mam bloków. Dobrze, mamy bloki. Yy, I co teraz? Nie wiem, coś mi tam spadło. Yy, u. Au. A te płotki też zniszczymy. Chyba ten tylko zostawimy. Yy, dobrze, to co? To tu... A, nie musiałem się podbudowywać. A nie, musiałem. Bo i tak tam musiałem to wziąć. Kurde. A jednak i tak muszę się... O, no. Dobra. Y, no. Tutaj to tutaj też zniszczymy. I jak na razie mamy...
Jak na razie mam jakąś bazę na początek. No. Czekajcie. Dobrze, już wróciłem. No. Myślę, że na tym momencie właśnie skończymy ten oto odcinek. No. Mamy bazę, znaleźliśmy. W następnym odcinku postaram się trochę ogarnąć tą bazę. No. A jak na razie do widzenia. Pa.